Takie spotkania są bardzo ciekawe. Dla mnie dotyczą kwestii najistotniejszych, bo tych związanych z rynkiem przyjaznym, z rynkiem pracy, który jest przyjazny rodzicom. Szukamy odpowiedzi na pytanie, dlaczego pewne praktyki, które wiemy, że są bardzo poszukiwane i pożądane przez pracowników, nie do końca znajdują odbicie na rynku pracy i myślę, że to spotkanie bardzo nam pomogło odpowiedzieć na te pytania. Nie ma barier legislacyjnych, które powodują, że na przykład nie można korzystać z, czy trudniej jest korzystać z częściowego wymiaru czasu pracy, ale już wiem, że istnieją inne bariery, o których na pewno będziemy rozmawiać.
Przede wszystkim chcemy dbać o naszych pracowników. Chcemy, żeby oni mieli świadomość tego, że jeżeli na przykład pracująca w P S G kobieta chce zostać mamą, to nie musi martwić się o to, co będzie po tym, kiedy już skończy okres urlopu macierzyńskiego, tylko ma świadomość tego, że może w spokojny sposób wrócić do pracy, a my będziemy dbać o to, żeby czuła się dobrze i jeszcze damy jej takie możliwości i narzędzia, które pozwolą jej właśnie łączyć tą nową rolę z pracą zawodową.
Dwie kwestie są tutaj najistotniejsze. Po pierwsze, stabilność pracy. I tutaj widzimy w Polskiej Spółce Gazownictwa, że ta stabilność pracy jest na wysoko, bardzo wysoko oceniana i oznacza, że pracownicy czują się tutaj bezpiecznie, stabilnie. Kobiety nie boją się powrotu do pracy po urlopach macierzyńskich, wychowawczych, korzystają z ochrony i jest to bardzo mocno rozwinięte i widać to we wszystkich badaniach, które P S G prowadzi. Druga strona tego medalu to elastyczność i elastyczność to też jest bardzo ważny element dla rodziców z perspektywy właśnie firm, które są przyjazne rodzinom. Elastyczność w P S G to również nowa zupełnie polityka związana z pracą zdalną, z pracą hybrydową, z ruchomym czasem pracy. Wiemy po dzisiejszej wizycie, że pracownicy masowo korzystają z tych możliwości i są bardzo zadowoleni.
Poziom satysfakcji, zadowolenia naszych pracowników jest wyższy niż średnia rynkowa wśród firm energetycznych, więc to nas bardzo cieszy i daje motywację, żeby szukać kolejnych programów.
Duże firmy, szczególnie takie jak P S G, które jest siódme na liście Randstadu jako praco-, najlepszego pracodawcy, no to są firmy, które pokazują pewne trendy i cieszymy się, że możemy z nimi razem widzieć, jakie są, jakie są jeszcze bariery, które możemy zlikwidować.